Cześć, jest ze mną Michał.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Michał, jak to będzie z twoją siłownią Deep Gym, bo chcesz założyć taką?
Jest cały czas siłownia Deep Gym, cały czas rośnie w siłę. No myślę, że może następny punkt zrobię w Mikołowie.
No właśnie, Michał podszedł do treningu nowej mowy bardzo sportowo. Po prostu wchodzę to i robię, tak?
Wchodzę i robię. I z całych sił.
Mhm.
Ja wiedziałem, że będzie trudno, będą wzloty i będą gorsze momenty. No ale dałem radę.
Tak. I ostatnie czasy są bardzo ciekawe w twoim życiu, bo poznajesz też dość sporo ludzi, no i nawet pojawiła się partnerka.
Tak, w ostatnim czasie jestem w związku, no prawie miesiąc czasu. No i wszystko idzie w dobrą stronę.
No i właśnie może powiesz kilka twoich tipów nowomówcom, którzy myślą, czy ja kogoś spotkam, czy w ogóle stworzę jakąś relację, związek. Przecież wiesz, w latach bloków mowy ciężko się było przedstawić, a co dopiero w nawiązaniu jakiejś relacji. Jak to zrobiłeś i co byś powiedział tym osobom?
Myślę, że najlepszym tipem jest to, aby żyć w zgodzie z samym sobą, aby sam sobą czuć się dobrze. Bo jeśli czujemy się źle, no to to nie ma sensu. Bo tak to, jeśli będziemy w związku, no i nasza partnerka zrobi nam coś, zaraz będziemy smutni, źli i możemy wpaść w kryzys. Że będziemy bać się tego, że się z nią rozstaniemy.
Mhm.
I to wtedy jest ciężkie. Ja na przykład wcześniej też robiłem wszystko, żeby z kimś być. No i zrobiłbym wszystko. No ale teraz już wiem, że dam sobie radę sam. I to właśnie jest taka więź lepsza. Bo daję z siebie wszystko i to jest szczere. A nie, że no muszę być w związku, bo jestem smutny, bo to, bo tamto.
Mhm. No ale jakby to wyglądało w starej mowie?
No w starej mowie byłoby to ciężkie. Wiem, że spotkać bym się spotkał, ale na przykład takie wyjście do restauracji, jakieś spontaniczne wyjście, no to byłoby ciężkie.
Mhm.
Bo o ile w rozmowie face to face było płynnie, wiadomo, jakieś tam lekkie zacięcia, ale na przykład w restauracjach, gdzieś tam spotkanie z jej znajomymi, no to wtedy problem już jest większy.
Mhm. A w nowej mowie już miałeś sytuację, gdzie poszło jak?
Poszło bardzo dobrze.
Jestem spokojniejszy.
Mhm. Zamówiłeś to, co chciałeś i sobie, i partnerce.
Tak. Tak, choć czasem sama zamawia.
Proszę. <laughs>
<laughs> Ale no, staram się ja, no, jak tylko mam okazję, no to zamawiam.
Mhm. Co byś powiedział tym nowomówcom, którzy jeszcze z różnych powodów są sami, a chcieliby kogoś poznać?
No kurczę, to jest ciężkie.
Jak wychodzić z tej swojej strefy komfortu, no i jednak zrobić coś więcej?
No to jest zależy, no. Ja na przykład nie jestem osobą, która szuka miłości w portalach społecznościowych, bo to szybko się nudzi, to nie ma to jak właśnie spotkanie face to face gdzieś na imprezie albo w jakimś spontanicznym miejscu.
Mhm.
I wtedy czuć tą chemię. Można zaprosić dziewczynę na randkę, jakieś wspólne wyjście albo na elitarną siłownię Deep Gym.
Tak jest. To, że niedługo może ruszy strona Michała, <laughs> będziecie się mogli zapisać. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Jak wyglądało moje życie w starej mowie? Mogę powiedzieć, że było straszne. Miałem sporo bloków i zająknięć, ale dałem radę z tym wygrać. Choć nie było to łatwe, ale udało się. I teraz mogę przemawiać dla Was w takim tłumie. Mimo że chodzi tutaj mnóstwo osób, mnie to w ogóle nie interesuje, bo używam nowej mowy i tym się cieszę. Za chwilę jeszcze pójdę do kwiaciarni złożyć zamówienie. Chętnie pogadałbym jeszcze dłużej, ale niestety czas nas nagli i musimy iść.
Ze mną jest Olek, kursant Nowej Mowy. Olku, jak przebiegają dzisiejsze misje praktyczne?
No myślę, że bardzo dobrze. Mamy już bardzo dużo z tej misji. Aczkolwiek zostało jeszcze troszkę.
Jak się sprawdza nowa mowa już na tak wysokim systemie?
Tak, pokrótce to wręcz idealnie. Naprawdę super. Teraz te rozmowy, nawet rozmowy z obcokrajowcami, też taką mieliśmy i rozmawialiśmy z Hindusem, ale nie umieliśmy angielskiego, więc pytałem się, czy może umie rosyjski. Niestety nie umiał, więc pożyczyliśmy miłego dnia, no i odeszliśmy.
Mhm.
A to wszystko taką techniką i z takim spokojem.
No pewnie widzowie pomyśleliby, że może trochę przesadzałeś, że miałeś takie duże problemy, bo teraz taki spokojny jesteś.
<laughs>
To co byś im powiedział?
No, że problemy <laughs> były bardzo duże i na pewno bym tu nie porozmawiał z trenerem, na pewno bym misji nie wykonał, no i bym tu nie siedział przy tej pysznej lemoniadce, no i z wami nie rozmawiał. A teraz już na pełnym upłynnieniu, no i z takim spokojem, z taką spokojną nową mową. Coś pięknego.
Bo o tym dzisiaj mówimy, że ćwiczymy nie tyle technikę mowy, co umiejętność uspokajania się w trakcie mówienia.
Tak, dokładnie. To jest właśnie bardzo ważna umiejętność, no i coś, czego się trzeba nauczyć. I jeśli to opanujemy, ta rozmowa, no i w ogóle nasza pogoda ducha, to jest zupełnie inny człowiek, gdy jest spokojny, gdy mówi bez bloków, jest to na pewno zauważalne.
<laughs> U ciebie jest zauważalne.
Oczywiście. Ja tak też zawsze to mówię, że to skutek uboczny nowej mowy. Ciągłe gadanie z kim popadnie. No bo przecież trzeba nadrobić te zaległości.
A czy inni to zauważają? Twoi znajomi i rodzina?
Ależ oczywiście, cała klasa, cała szkoła, wszyscy znajomi. No te kontakty się nawet powiększyły. Ja poznałem dzięki mowie tak dużo nowych osób. No i to z nowej mowy, jak i z otoczenia. I to teraz bywa tak, że poznaję ludzi na ulicy. Dosłownie, nie do pomyślenia w starej mowie.
No właśnie. A ta odwaga przy podejściu do kogoś obcego sprawia, że masz jeszcze więcej radości ze swojej techniki mowy.
<laughs> Tak, dokładnie. I właśnie to jest bardzo ważne, że teraz mam tą odwagę.
Urodziłeś się z nią?
Myślę, że nie. <laughs> Myślę, że ta odwaga narodziła się w domu nowej mowy oraz na naszych ćwiczeniach i poznawaniu technik. No i teraz już na drugiej kanapce naprawdę ta odwaga jest taka wielka, no nie da się tego opisać słowami. To trzeba przeżyć. Jest to tradycyjna katowicka maskotka, tak ją można nazwać, wielkości skrzata, a ten się nawet nazywa jakoś. No ale nazwa się zamazała.
Cześć, jest ze mną Marta. Witaj, Marta. Tak, Martę być może znacie z innych filmów,
Cześć, cześć.
A w tej chwili ani razu się nie zacięłaś.
Ale gratulacje. Powiem ci, że tu przychodzą różne osoby, wiesz, i takie bez problemów. Ale rzadko się słyszy osobę tak pięknie wypowiadającą się. Naprawdę gratuluję.
Dziękuję.
Co to jest nowa mowa?
ale przede wszystkim, Marta, zdałaś egzamin inżynierski. Jak było?
Powiem szczerze, że no, miałam spory stres. Wiadomo, jest to sytuacja dosyć stresująca, więc uznałam, że muszę zastosować pewną taką strategię, ponieważ ta obrona polegała na przygotowaniu 10-minutowej wypowiedzi najpierw, więc przygotowałam sobie wszystko dzień wcześniej.
O.
Przeczytałam sobie na takim, można powiedzieć, trochę niższym systemie, z takim luzem większym, a później miałam próbę z promotorką zdalnie i jej przeczytałam to w taki bardzo spokojny sposób. I jej się to właśnie spodobało, że jest tak wszystko zawarte, w sednie taka opowieść. I ja już jakby stwierdziłam, że o to się nie będę martwić, co powiem, tylko skupię się na tym luzie, żeby wejść na obronę z luzem.
Mhm.
No i w sumie wszystko przebiegło zgodnie z planem, także byłam zadowolona bardzo.
Powiedz, jak długo już ćwiczysz nową mowę? Właściwie jak długo już mówisz nową mową?
No już 10 lat ponad, bo już w styczniu minęło 10 lat, także już dosyć długo.
Całkiem sporo czasu.
Tak.
Gdybyś dzisiaj miała takie zrobić podsumowanie, to według ciebie co najważniejszego przyniósł ten czas dla ciebie?
No na pewno więcej takich możliwości, odwagi, w dążeniu jakby do jakichś swoich celów, ale nie żeby cały czas wszystko kierować pod to, co powiem, tylko żeby po prostu korzystać bardziej z życia, a nie tylko skupiać się na tym, czy coś powiem, czy nie po prostu. Więc to przede wszystkim.
I co jakiś czas przyjeżdżasz do Mikołowa spotkać się z innymi nowomówcami.
Tak.
Co dają takie spotkania?
Ja myślę, że one są bardzo ważne w podtrzymaniu takiej dobrej energii właśnie wokół mowy, bo uważam, że trochę łatwo to jest wbrew pozorom czasami zatracić, jak się wraca do swoich zadań, do swoich znajomych i niezwiązanych z nową mową, to uważam, że właśnie warto mieć kontakt z kursantami, z trenerami, żeby po prostu poczuć się tak lepiej, raźniej i jakoś tak się zmotywować nawzajem, ale też po prostu poczuć taki luz w Mikołowie.
Mhm. Kursanci bardzo często dzwonią też do ciebie, ty też bardzo chętnie rozmawiasz z nimi.
Mhm. Tak, tak.
Myślę, to jest też ważne, żeby mieć kontakt też z kimś, kto trenuje mowę, bo raz, że sam trenujesz mówiąc z kimś, to jeszcze masz okazję podzielić się tymi różnymi doświadczeniami.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak też jest u ciebie?
Jest tak też u mnie i takie odcięcie się od tego to powodowałoby moim zdaniem po jakimś czasie takie właśnie Że ja bym sobie mówiła, wiadomo, ale nie miałabym z kim tego przegadać, a to też jest ważne, żeby z kimś o tym porozmawiać.
Z kimś, kto na pewno zrozumie, o czym mówimy, tak?
Mhm.
Bo temat bloku mowy jest dość specyficzny i nie każdy może pojąć, o co nam chodzi, mówiąc na przykład czuję napięcie w ciele,
Mhm.
gdzieś tam coś mi nie poszło w mowie, a jednak w gronie osób, które ćwiczą mowę, są to tematy bardzo powszechne.
Tak. I takie byłyby porady typu nie stresuj się, gdzie to w ogóle no jedno nie ma z drugim za wiele wspólnego tak naprawdę.
Mhm.
I właśnie fajnie jest porozmawiać z kursantami, z trenerem o takich swoich doświadczeniach, wymienić się jakimiś doświadczeniami, więc to jest takie fajne.
Pięknie, dziękujemy.
Dziękuję. Cześć. Chciałam dzisiaj opowiedzieć o tym, dlaczego nowa mowa jest super. A jest super dlatego, że dzięki niej jesteśmy w stanie pozbyć się wszystkich bloków i barier, nawet takich społecznych, nie tylko związanych z mową, ale także z załatwieniem różnych spraw, co tak naprawdę dzisiejsze wykonane zadania o tym świadczą. Nowa mowa jest to nauka mowy od początku, opartej na relaksie, spokoju, która jest bardzo przyjemna, nie męczy i nikogo nie stresuje. Polecam i dziękuję. Które pączki sprzedają się najlepiej?
Taki bestseller.
Wszystkie tak samo.
Ciężkie pytanie.
Już nie ma.
Kurczę. Dobrze, to się jeszcze zastanowimy i wrócimy.
Wrócimy. Dziękujemy. Czy wiecie może, gdzie znajdziemy figurkę Beboka?
Nie, raczej nie za bardzo.
Okej, a wiecie, co to jest?
No to takie te figurki, no wiemy, wiemy.
Okej, dzięki.
Bardzo proszę.
Nowa mowa to lepsza przyszłość.